Siemanko, tutaj Kacper, to ja. Dzisiaj pokażę Wam przepis, jak przyrządzić prostego ogórka. Tutaj mamy ogórka. Wezmę nożyk. Gdzie? Obieraczka pewnie. No i jeszcze muszę poszukać nożyka. Mamy nożyk. Mój. Dobra, nie ten nożyk. Poszukamy se. Niech będzie ten. Dobra, więc mamy nożyk. To więc wtedy robimy tak. Kroimy sobie i obieramy. Troszkę się przyciąłem, ale to nic. Ale lekkie zadrapanie. Teraz nożyk se i tak. Czekajcie. Trzeba tak. Trzeba. Ja se tak robię, wiecie? Tak. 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 I oczywiście tak. I tak. Mamy ogórka. Teraz potrzebny nam talerzyk. Mamy mój biały talerzyk. Dajemy ogórka.
No i trzeba go oczywiście posolić. Mam tu taką jedną sól, mam taką sól himalajską. Bardzo ją lubię, wiecie. Tyle myślę, że jej wystarczy. No i co? No i myślę, że będziemy kończyć na dziś.